Kurwa, ale mnie się szczać chce. Ja pierdolę, czy ja muszę mieszkać pod ściekami? Życie menela takiego jak ja się. I co kurwa, jak cię zara prasnę, nie kop mego wózka żulu.
No to mnie znokauciłeś, bakłażanie, a ja mam dla ciebie propozycję.
Jaką propozycję? Nie oddam ci wózka za amarenem oczy mordo.
Nie taką propozycję, też cię denerwuje życie żula tak jak mnie?
Nie kurwa, jest świetna, szczególnie noce w luksusowym wózku, koczowniczy tryb życia i żebranie na ulicy, wiesz, jest po prostu zajebiście.
Denerwuje cię życie żula? Ja właśnie idę skoczyć z dachu. Zrobię magika z krawężnika, popełnię samobójstwo. Moja propozycja to zrób to ze mną. Nie i chuj. Ty naprawdę nie rozumiesz, ja serio skoczę z dachu i pierdolnę głową w ziemię, zanurkuję w betonie.
Muszę ci coś powiedzieć, zanim to zrobisz.
Co, przyjacielu?
Mam to w dupie, skacz se nawet z dywanu na podłogę.
To chociaż chodź ze mną, ok. To co, nurkujemy?
Wypierdalaj. Ło kurwa, ale poleciał. Lepiej niż Kamil Stoch. Frajer.
Dzień dobry, chciałbym kupić deneraturator.
Co to kurwa jest?
No wiesz pan, dentaruran.
Co to kurwa jest?
Denaturator.
Denaturat matole.
Już wiem, deranoutat.
Trzeba było tak od razu, żartowałem, nie mamy, spierdalaj.
Kurwa, kolejny kiosk bez dentarurany. Kurwa, poniosło mnie.
Policja, czemu pan go pobił?
Bo mnie wkurwiał.
Aha, to spoko.
Ale fajne autko, jakbym takie miał, to byłoby zajebiście, wszystkie dupy moje. Zaraz, zaraz, a może je podpierdolę. Ha ha ha, ale chujowe zabezpieczenia. Ale fajnie się tym autem zapierdala, może je sprzedam i kupię se dom.
Ty kurwo, za tą kradzież auta powinienem ci nasrać na mordę.
Pierdolę to, ten menel z początku miał rację, nie warto jest żyć jako menel. Co ja pierdolę, przecież życie jest tylko jedno, nie skaczę. O kurwa, gołąb leci.